Spałem po cztery godziny, ale ciągle miałem energię.
Dla mnie możliwe, lecz idiotyczne. Dlaczego?
Coś musisz mieć przygotowane i zabrakło ci czasu.
Czasem.
No to nie śpisz.
Kryzys dwudziestopięciolatka, nie?
Mhm.
trzydzieści lat już i po prostu wylądowałem w szpitalu i miałem y, trzy, rok przerwy w ogóle od biznesu.
Jaką kawę dzisiaj pijemy?
Dzisiaj?
Tak.
Teraz mamy... Y,
Gimme. A piliśmy ją już, nie?
nie, piliśmy inną.
Piliśmy inną.
Y, ta sama palarnia, ale inny, y, inny blend, inna kawa, inny batch.
Co poda się? Co znaczy batch?
No, czyli zbiór w zasadzie. Worek <laughs> może.
Inny worek po prostu.
Tak.
Ona była w innym worku, dlatego jest sprzedawana drożej, tak?
Batch to chyba znaczy w ogóle porcja po prostu, co nie? Czyli porcja kawy, inna, inna porcja kawy. No po prostu.
Ale co, wrosła w innym czasie, czy dłużej leżała, krócej?
No nie, po prostu masz, jak zbierasz kawę, tak samo jak winogrono z tego samego krzewu albo z tego samego regionu, to jest, wiesz, masz specyficzne, konkretne, wyznaczone ziarna i, i typ. Więc zbierasz po prostu jeden do tego samego wora i masz ten samo ziarno z innego krzewa, ale masz to samo ziarno i ten sam, tą samą uprawę, o, może bardziej to, nie?
Okej.
Tak samo jak masz pole ziemniaków, no to masz to samo ziarno, to samo pole, to samo, te same warunki, wszystko jest to samo, więc ten ziemniak będzie taki sam. Przelewany pieniądz, tu teraz mamy przelewaną kawę yy, od Trigger.
Okay. I nagle wysz, wyszłoby, że wody nie ma i chuj.
Zostańcie do końca, żeby poznać, jakie one mają nuty i co znaleźliśmy w trakcie rozmowy i czym ona w ogóle się klasyfikuje.
Chciałem wam tylko powiedzieć, że jeśli chcecie spróbować kawy speciality, akurat na przykład słuchacie nas yy, w trasie, to na stacji Shell yy, macie normalnie kawę speciality w puszkach, która jest konserwowana yy, azotem.
Nitro?
Nie nitro, ale bardzo podobna.
Aha.
Bardzo podobna do kawy nitro i ona jest robiona przez y, jakąś właśnie palarnię w Polsce, ale oni to sprzedają Shellowi i Shell jakby tam własną nalepkę daje, nie?
Dzisiejszy temat jest czym?
Sen.
Sen.
Dzisiaj mówię, że jesteś niewyspany.
Dlatego piję dużo kawy.
Nie dlatego, że nagrywamy pięć odcinków pod rząd. A, i co ważne, pamiętajcie, my tu mamy kartki, bo zapisujemy rzeczy o kawie.
Dlaczego warto spać osiem godzin i czy warto?
Yy, czasami nie warto, to jest moja teza.
Mhm. Powiedz, dlaczego nie warto spać? Bo jest jakaś zasada przyjęta ogólnie, ogólnie, że warto, warto spać i spędzać te osiem godzin jednak na odpoczynek.
Słuchaj,
Dlaczego nie, dlaczego uważasz inaczej?
to nie jest, nie ma nic w tym skomplikowanego. Po prostu czasami nie możesz.
Mhm.
W sensie nie to, że masz problemy ze snem. Czasami po prostu masz projekt do zrobienia, scenariusz do napisania. Coś musisz mieć przygotowane i zabrakło ci czasu.
Czasem.
No to nie śpisz. Wiesz, ty pewnie uważasz to za patologiczne, że dla mnie nie ma problemu. O, czterdzieści minut na podłodze w kuchni, spoko. Półtorej godziny w aucie, jak jedziesz do klienta, zajebiście.
Mhm.
<laughs> Nie? Chociaż chciałem yy, pół godziny, a nie <laughs> półtorej, ale mnie wspólnik nie obudził. Ja uważam, że to jest okej czasami, jak nie śpisz po prostu, no bo Znowu, ważniejsze jest to, co zrobisz. A czasami po prostu pragniecie czasu i no i tyle. Jakby wiadomo, spanie notorycznie, zbyt krótko jest okropne, nie róbcie tego. Ja wyznaję raczej zasadę, że cztery godziny jest prawidłowe do funkcjonowania i na przykład do tygodnia śpiąć po, po cztery godziny jest okej. Powyżej tygodnia mm, nie za bardzo. Zresztą mój organizm i tak już e, przez to, jak dużo myślę, domaga się tego snu po jednym dniu takiego spania, nie? Ciekawe. Hmm, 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 hmm. Zapiszę sobie. Po prostu jesteśmy jak krytycy kulinarni.
No.
<laughs> Kurwa, nic tylko pijemy, zapisujemy, pijemy, zapisujemy, dobra. E, czasami po prostu nie śpisz osiem godzin i to jest w porządku, kropka.
No i dlatego pijesz kawę dużo, nie? I niszczysz swój organizm. No tak, nie, czasami zgodzę się z tym, że czasami są odchylenia. Natomiast wiesz, na przykład na przykładzie na przykładzie realizacji jakichś projektów, na przykład egzamin do zdania, nie? I uczysz się, uczysz, uczysz cały rok w zasadzie i dzień przed egzaminem zarywasz noc, żeby się nauczyć jeszcze więcej, żeby wziąć sobie tą książkę i wpoić ją do głowy i później iść na czterdziestu minutach snu albo w ogóle najlepiej i realizować w ogóle ten egzamin, który jest, zawiera tam bardzo trudne i skomplikowane pytania. Dla mnie możliwe, lecz idiotyczne. Dlaczego? Bo przez, przez całą tą noc twoja energia spada. Twoja możliwości, i uczysz się cały dzień i później całą noc i twoja pamięć i w ogóle możliwości przyjmowania czegokolwiek więcej jest ograniczone. Więc twój umysł jest wyczerpany, a ty go zmuszasz do tego, żeby on w ogóle jeszcze przyjmował więcej. I później całą noc nie śpisz, tracisz całą energię na to i rano idziesz realizować swój pytań. I to jest tak, tak jakbyś zarzucił po prostu jakąś narzutę na swój umysł i w sumie to chcąc coś wyciągnąć z niego, możliwe, może, ale wyciągniesz tylko te rzeczy, które i tak zapamiętałeś i, i miałeś zapamiętane już nawet przed tą nocą.
Wszystko zale-
Więc...
Wszystko zależy od tego, co robisz, bo jeśli wiesz, że masz pracę, która jest bardziej fizyczna niż umysłowa, no to jakby to niewyspanie niewiele ci robi, tak naprawdę.
Mhm. No i, i tak trochę, trochę twoja produktywność spada, bo nie masz tyle, ty, takiej witalności. No weź i zrób trening po dziewięciu godzinach snu, a po trzech.
Wiesz, no pytanie, co jest więcej... Co jest więcej warte? Ja uważam, że więcej warty jest ten czas, który wykorzystałeś, niż to, że jesteś mniej produktywny.
Aha, no właśnie. Dla mnie jest większa produktywność yy, bardziej istotna, nie? Bo ja wolę zrobić coś szybciej, krócej i poświęcić na to mniej czasu, niż się pierdolić z tym osiem godzin i, i wiesz, i pójść sobie normalnie yy, spać.
Jest północ, masz projekt do oddania rano.
Mhm.
Wiesz, jedna, jedna, jedna noc jest okej, nie?
Co musisz zrobić? No nie śpisz.
Ja mówię o tym, mówiłem o tym, że jest, jedna noc jest okej, ale jeśli robisz to notorycznie i to się powtarza ciągle, no to wiesz, po pierwsze, ja bym zobaczył w ogóle na swoje priorytety i na to w ogóle, jak, jaka struktura w ogóle dnia panuje i tygodnia. Bo jeśli ciągle masz takie coś, że nie, do, nie nadążasz, no to coś, coś w twoich planowaniu i twoich projektach jest nie, nie tak.
Ale nadal no jest coś takiego, wiesz, przykład, wczoraj skończyłem, w sumie dzisiaj <laughs> skończyłem trening o drugiej.
Mhm.
E, no i wiesz, no jakbym miał mieć spotkanie na ósmą, no to bym wstał. Bo dla mnie zrobienie treningu jest ważniejsze, po prostu kwestia tego nawyku i dyscypliny jest po prostu ważniejsza. Co prawda tak, jakby ja już staram się chodzić spać o normalnych godzinach i tak dalej, ale po prostu znowu, czy sen zawsze powinien być priorytetem? Moim zdaniem nie.
Oj, moim zdaniem tak, bo w ogóle sen wydłuża twoje życie, po drugie twoja pamięć kognitywna i w ogóle funkcjonowanie twojego umysłu i swojego ciała fizycznie jest dużo zwiększone i wiesz, bo zależy od tego, czy chcesz coś robić, bo chcesz być zajęty i coś robić, czy faktycznie chcesz być produktywny i y, robić to szybko i z, z wyższą jakością, bo ja, nie, ja, ja na przykład jestem osobą, która nie potrafi funkcjonować bez snu i, i ja nie potrafię dowodzić jakościowo, myśleć klarownie, yy, czuć się witalnie i fizycznie dobrze, bez odpowiedniej porcji snu, co nie? I nawet teraz, yy, chociażby wiesz, biorąc pod uwagę, jeszcze ci wtrącę, dokończę, yy, biorąc pod uwagę problemy i, i choroby fizyczne, nie?
Inaczej.
Teraz przechodzę przez jakąś chorobę, więc na pierwszym priorytetem, żeby to zwalczyć, jest właśnie sen. Czyli ciało musi się regenerować, żeby w ogóle zwalczyć. I tak samo większość toksyn, wszystko się odpoczywa w, w trakcie snu. Więc jeśli to jest podstawą takiego, żeby w ogóle funkcjonować, no to wiesz, to jest, to jest dla mnie najważniejsze.
Jeśli każdy inny obszar twojego życia jest okej, no to, no to wiesz, te, te, ten mniejsza ilość snu nie bardzo ci coś zrobi.
Mhm.
Ja pamiętam po prostu, że były chwile, kiedy spałem po cztery godziny i miałem więcej energii niż spałem po osiem.
Mhm.
Nie? Na przykład ostatnie, nie, nie ten tydzień, tylko tydzień jeszcze wcześniej, co spałem nawet po dziesięć godzin, byłem wiecznie zmęczony i niewyspany. A były momenty, e, kiedy spałem po cztery godziny, ale ciągle miałem energię.
No tak. Mhm.
Nie? Dlatego ja uważam, że okej, no dobra, to wpływ na długość życia to jest rzecz, która mnie przekonuje. Może dlatego zacząłem trochę to zmieniać znowu. Bo, bo ja mam takie cykle, że zajebiście z tym snem, a potem trochę gorzej, nie?
Mhm.
Mi się to tak powtarza zwykle. Ale piję do tego, że Zrobienie rzeczy dla mnie jest ważniejsze na ten moment. Yy, jakby to nie jest tak, że ten sen totalnie jest nieważny, bo jest ważny, ale czy aż tak?
Mhm.
Ja po prostu uważam, że musisz być wyspany. Czy trzeba trzymać się tych ośmiu godzin? No ja nie wiem. Ja trzeba...
Nie, nie musi, nie, nie, nie chodzi nawet o, o trzymanie się ośmiu godzin straight, ale pozdrawiam Sylwestra Kłos, sportsmed kropka p l, <laughs> który w zasadzie to nie jest lokowanie produktu jak coś,
Znowu. <laughs> Znowu nie jest.
który promuje odpoczywanie przez osiem godzin. I chodzi o to, że wieczorem przed snem masz jakieś pół godziny na to, zanim zaśniesz i wejdziesz w tą fazę odpoczywania, gdzie realizujesz siedem i pół samego snu i odpoczywania, nie? I też nie wchodząc już w szczegóły, że jakość snu i tak dalej ma wpływ i na odpoczynek i tak dalej. Natomiast chodzi tu o tą ogólną y, odpoczynek i cały twój sen jest w półtorej godzinnych cyklach, czyli takie fazy głębokiego snu. I twoja faza snu wygląda tak, że idziesz głęboko i, i płytko. Dlatego jak idziesz, to się dzieje jakoś po dwudziestu minutach, wchodzisz w taką głęboką fazę snu i trwa to ileś tam minut i później masz następne dwadzieścia minut, sobie tak jakoś, no, pół godziny, pół godziny, nie?
Mhm.
I chodzi o to, że jak masz drzemkę, to powinieneś zachować się te, w tej płytkiej fazie, żeby, żeby nie wejść w głęboką, bo jeśli wejdziesz w głęboką i się wybudzasz z tej fazy, to jesteś tak, jakbyś był wyciągnięty z jakiegoś nie wiadomo czego, jakiejś śpiączki i czuł się jak zombie, nie? Więc jak masz, jak masz na, napra- naprawdę fazę odpoczynku, gdzie się, gdzie się dzieje w tym dołku, tak wtedy odpoczywasz.
Okej. A jak moja drzemka trwa dwie godziny?
No to już jest za długo w zasadzie, nie? Bo jesteś w tej głębokiej fazie, czyli powinieneś realnie półtorej godziny, nie?
No ale jak się wybudzam... Znaczy, chodzi mi o to, że mi się jeszcze zdarzało, że na przykład w, w ciągu dnia robiłem sobie drzemki.
No, dwadzieścia minut.
No nie.
Wystarczy.
dwadzieścia minut to ja zasypiam.
Albo pół, półtorej godziny, nie?
No właśnie, no mi się...
No i to jest ten, to jest, chodzi, rozumiesz, o co mi chodzi, że jest w, w płytkiej fazie zasypiasz i zanim się wybudzę, wybudzisz, to już możesz odzyskać taką witalność. Albo półtorej godziny, gdzie jesteś znowu na tym wierzchołku takiego lekkiego snu.
Ale to znowu, jeśli masz...
Więc o, to chodzi o lekki sen, nie?
Jeśli masz energię, czy powinno cię to obchodzić?
Jeśli tak długo pociągniesz, best for you, nie? Możesz da- dawać, cisnąć dalej. Jak...
Po prostu, wiesz, oboje czytam dużo książek. Ja bardzo często natrafiam na po prostu takie wzmianki na zasadzie bywają takie momenty, że po prostu nie śpisz trzy dni.
Oj, to ja się nigdy z tym nie spotkałem.
No to w książce Nike'a jest o tym. Bardzo lubię tą książkę w ogóle. Bo, bo tam jest taki fajny cytat.
Mhm.
Ja nie sprzedawałem butów, ja wierzyłem w bieganie. To na poprzednim odcinku powinienem to powiedzieć, kurde.
No.
<laughs> <laughs> I e, on opisuje sytuację, gdzie on naprawdę przez tam dwie noce nie spał, bo po prostu były jakieś rzeczy, ciągle na telefonie wisiał, nie?
No tak, okej.
I często spotyka się w tych historiach przedsiębiorców, tych większych, że po prostu spali w biurze po cztery godziny albo mniej, bo po prostu taki nawał pracy był, a nadal potrafią żyć długo, nie?
Dobra, i wtrącę się, bo bardzo często też spotykam się w takich sytuacjach, do, w takich chwilach, że oni mówią, że yy, kryzys dwudziestopięciolatka, nie?
Mhm.
trzydzieści lat już yy, po prostu wylądowałem w szpitalu i miałem yy, trzy, rok przerwy w ogóle od biznesu. Kuba Midel na przykład o tym mówi, nie? On też był, był napierdalaczem i w, i w ogóle, ale miał już nagle, tak, tak jego ciało fizycznie nie dawało rady, nie nadążało za tym, co on chciał osiągnąć, że powiedziało time out, halo, człowieku, jest, jestem tutaj jeszcze mm, coś więcej niż tylko twoje ambicje, nie?
Okej. Mhm.
Ciało fizyczne też musi mieć swój, e, swoją uwagę. No i dało mu tą uwagę przez rok, gdzie musiał leżeć i odpoczywać, nie? Też mój, mój przypadek.
Znaczy, no dobra, ja rozumiem to, znaczy, znaczy, no ja ostatnio jestem w takiej drodze, żeby to rozumieć, to, że miałem w ogóle, w zeszłym tygodniu miałem dwa dni wolne i miałem takie, wow, nic przez cały dzień nie zrobiłem.
Mhm.
Chuja prawda, tak generalnie, bo coś tam wysłałem na pewno.
No.
Ale dla mnie to jest nic nie robienie, jak zrobię jedną rzecz. I miałem takie, hmm, ciekawe, ale po prostu już stwierdziłem, dobra, skoro mój organizm wysyła mi informację, siedź na dupie, koniec, no to, to siedziałem. Ale na przykład, na przykład następnego, następnego dnia miałem pik produktywności i jakby ja jestem częściowo za tym, co mówisz, że tak, trzeba odpoczywać, okej, ale ja po prostu mam w sobie coś takiego, że często zmęczenie jest wygodną wymówką. Pa- że możesz być zmęcz- częściej możesz być zmęczony psychicznie, a nie fizycznie. O, o to mi chodzi.
Mhm. No tak, no, no właśnie i wiesz, i to też jest zmęczenie, nie? To znaczy, że twoje ciało, to są pierwsze sygnały na to, że jesteś zmęczony, nie?
Ale... Ale to da się pokonać.
I już to... No ale zobacz, stary, jeśli masz szklankę i twój umysł i w ogóle wydajność, produktywność w ciągu dnia jest ograniczona, a tak jest, to wiesz, po, wiesz, wlewając w nią więcej, już to się przelewa, nie?
Niestety.
I to musi mieć swoje ujście. I to ma ujście w tym, że twoje ciało czuje się zwiędłe, czy że twoja produktywność spada, że nie potrafisz być wydajny tak samo, jak powinieneś być. Więc ja jestem za tym, żeby, bo zaczynając od lepszego planowania swojego tygodnia, projektów, żeby y, pilnować w ogóle każdej strefy swojego życia. I wiele osób propsuje to, żeby mieć harmonię, nie?
Byłem w momencie, kiedy na przykład y, już miałem, właśnie spałem po cztery godziny i tak dalej i już miałem takie, kurde, co ze sobą zrobić, nie?
E, I to jest jedno z rozwiązań, które istnieje na to, żeby się nie zajechać. <laughs> Zgadnij, czy, czym jest to rozwiązanie?
Picie kawę?
Nie, pojebało cię. Nie no, zlecanie. Ja odkąd mam wspólnika, ja mam takie, wow, ktoś, nie ja, zajmuje się księgowością.
Mhm.
Ktoś, nie ja, pisze do klientów.
No, to musisz się najpierw wyzbyć swojego wewnętrznego krytyka i takiego control freaka może bardziej, o, nie krytyka, control freaka. Ale, ale tak, zlecanie i delegowanie jest bardzo ważną umiejętnością.
Control freaka. Tak już dając taką drogę do tego, jak pozbyć się pracoholizmu, ja jestem pracoholikiem. Ja wszystko, co robię, robię w kontekście mojej pracy.
Mhm.
Nawet dzisiaj piję kawę, <laughs> idę na, potem na pierwsze w życiu moje spotkanie Toastmasters, siedzę tutaj z tobą, robimy rzeczy, bo praca. A jednocześnie ja czerpię z tego przyjemność.
No, no tak, to też jest jakieś odnalezienie się w tym wszystkim. No ale dobra, wracając do brzegu. Spanie i regeneracja, produktywność istotne według mnie jak najbardziej. Daj znać, co o tym myślisz. Czy ty się regenerujesz w ogóle, ile godzin, ile minut spędzasz na to i czy czujesz się wypoczęty?
Rada ode mnie, jesteś pracoholikiem, zlecaj.
Zlecaj.
Mi to pomaga, bo, bo, w tym, bo nadal robisz dużo rzeczy, ale
Ale nie, nie zanika ci jakość, nie?
nie, nie znika ci jakoś, to jest jedno, a po drugie yy, robisz tego więcej, więc masz satysfakcję, że dzieje się więcej, mimo że nie musisz więcej pracować.
Wracamy do naszego wow.
Ej, tak, słuchaj, kawa, tak już kończąc.
Czy trigger wytrigował w nas um, to, co chciał?
To jest w ogóle bardzo... Orzechowa w chuj. To, to jest to, co ja na- zapisałem. Ale ja tam czuję zi- jakieś zielone liście, coś zielonego, takie zimistość jest w tym.
O, ciekawe, no.
Jest ziemista, to na pewno. Kwaskowata. Nie jest kwaśna jak cytryna, jest kwaśna jak...
Może ziemia kaktusa.
Nie, to jest taka kwaskowość wytrawna. Nie wiem, jak to powiedzieć inaczej.
Mhm.
Liście. Kojarzy mi się z, z smakiem liści. Wcześniej na innym odcinku.
Mam teraz obraz lamy, która żuje liście, tak.
<laughs> To jest to, to jest to, co ja czuję pijąc tą kawę.
<laughs> Wstawka.
W sensie fajna jest, naprawdę jest fajna.
Ale stary, jaka bomba owocowa, jak ją otwierasz w ogóle.
Pokaż, właśnie, bo te ziarna zawsze...
O, stos.
No dobra, no jak wąchasz e, ziarna, to faktycznie są tam te owoce, nie? Ja ich nie wyczułem w smaku, może już jestem przeorany e, czwartą z kolei kawą.
Może. Może. Ja dam teraz od siebie, niepyta, niepytany, suszona śliwka, dżem, borówka, porzeczka czerwona, wiśnia.
Co ty masz z tymi śliwkami? Ty wszędzie czujesz śliwki.
Może tak wybrałem. Może mamy jakąś sugestię.
Dziękujemy wam za oglądanie.
Jaką kawę ty pijesz dzisiaj? Daj znać w komentarzu.
Dobrze, jeśli nie wiesz, co napisać, napisz śliwka. <laughs>
<laughs> Pozdro, elo.
Siema.